Dzień dobry, witajcie moi kochani, jest sobota, późny wieczór, jesteśmy teraz na stacji, żeby było lepsze światło, ale dzisiaj specjalnie dla Was nagrywam odcinek taki świąteczny, nasz zlot, pierwszy nasz zlot tuningowy, takie trochę ilegalowe spotkanie, ponieważ jedziemy się pościgać takimi fajnymi, pomodzonymi samochodami. Jedziemy pomierzyć moce w niektórych samochodach, jedziemy pomierzyć czasy przyspieszeń, czy tym dragim takim, co tam montujemy sobie w samochodzie i możemy się tym fajnie pobawić. W tym momencie właśnie ruszamy z Krakowa. Niestety to koło mnie jest taki oto samochód, który z nami nie jedzie, ale tutaj przed nami jest samochód, którym pojedziemy i właśnie tam, do całej tej naszej zabawy jest włączone kino. Idziemy oglądać Gwiezdne Wojny, słuchajcie, i jedziemy do chłopaków i zobaczymy, co nam z tego wyjdzie, bo tutaj w tym samochodzie, słuchajcie, idą Gwiezdne Wojny na całą stację i panowie policjanci też chcieli pooglądać, ale my im nie pozwolimy. Proszę bardzo. Dźwięk jest taki, dobrze, że mam mikrofon i można mieć i troszeczkę mnie słychać, ale jest naprawdę fajna zabawa. Także jedziemy, zobaczymy, co nam z tego wyjdzie. Ja pooglądam Gwiezdne Wojny i widzimy się na miejscu. A więc słuchajcie, jesteśmy na miejscu. Teraz jest tutaj pięknie, cicho, spokojnie. To jest taka normalna stacja benzynowa, ale tam za stacją z tyłu ustawiły się już wszystkie samochody. Przyjechało na nasze spotkanie świąteczne dosyć sporo samochodów, a jeżeli bym wam chciał opowiedzieć, ile te wszystkie samochody do kupy mają koni, to nie jestem w stanie powiedzieć takiej liczby. One za chwileczkę tutaj będą wszystkie jechały sobie w rzędzie. Będziemy wjeżdżali na stanowisko od myjni i spróbuję Wam powiedzieć o każdym samochodzie kilka słów. Także bardzo ciężka robota z tego względu, że musiałem zapamiętać praktycznie wszystkie samochody, które tutaj będą jechały. A miało wjechać kilka, a okazało się, że chcą wjechać wszyscy, więc będziemy musieli opowiedzieć o wszystkich samochodach. Tam z tyłu za stacją było ciemno i nie mogę Wam tam nic nagrać. Nie mogłem Wam tam nic nagrać, bo tam kompletnie nic nie było widać, kamera nic nie widziała. Ale jeżeli jesteś tutaj pierwszy raz, to wpadaj na Instagram Leszko Moto TV, bo tam to wszystko było widoczne. Tam te wszystkie nasze partybusy i te wszystkie rzeczy. Słuchajcie, to jest nasz pierwszy taki zlot, to jest zlot świąteczny. Nie zdawałem sobie sprawy, że aż tyle samochodów przyjedzie i że będzie aż taka fajna impreza, bo oni już tutaj powoli zaczynają za nami jechać. Pierwszy samochód to typowy samochód tuningowy, bo to jest Opel Vivaro. Za chwileczkę będzie powiem o nim kilka słów, a tam zobaczycie zaraz, co tu się wydarzy. A teraz wrzucamy sobie monety tutaj do maszyny, żeby nam się zaświeciło światło. Żeby potem ktoś nie powiedział, że wchodzimy i nie płacimy. Więc światełko się zaświeciło, żeby było ok. I za chwileczkę będziemy oglądać wszystkie samochody. Muszę tu trochę nawrzucać, ale oni tam strzelają. Powiem wam, że to jest jakiś koniec świata. A jest tak zimno, że ręka mi zamarzła. Co my to mamy? 495 sekund. To co to jest? To jest dużo? Nie, jeszcze wrzucimy więcej. 605 sekund. Słyszycie, co tam się dzieje? Wy nie słyszycie, bo ja mam myszę i mysza tego nie wyłapuje. I pierwszy samochód, który nam tutaj dzisiaj wjedzie, to bardzo potężnie stuningowany bus, bo jest to Opel Vivaro. Słuchajcie, 1.6. Dobry. Podobno ma 140 koni, ale to jest super samochód, słuchajcie. Bardzo wygodny. Zresztą zobaczcie, ile tam jest w środku ludzi. To jest po prostu, kurde, to jest tuningowany samochód. Następny, proszę ja was tutaj, akurat to jest samochód firmowy, samochód autotechniki. Z choinką przyjechał, bo właśnie przyjechał prosto Ze sklepu. A tutaj nasz party bus. Słuchajcie, jeżeli jesteś tu pierwszy raz, wpadaj na Leszko Moto TV. Ten bus tam gra, a my tańczymy. Renault Trafic pierwszej generacji. I stolik. I proszę bardzo, następny samochód, o którym już możemy coś powiedzieć, bo bardzo ładny, Golf 6 GTI 2.0 TFSI, ile ma mocy? 280 koni i wydech od Bolki Lolki. Następny samochód, który wjeżdża, to jest Golf, ponieważ tutaj oni bardzo lubią wagi, więc niech tak zostanie. Golf 7, piękne GTI, moc 313 koni. Poprzerabiane dużo pierdołów, wydech Bolki Lolki. A teraz słuchajcie, to są jaja, bo auto jest stare. Słyszeliście? Bolki Lolki tam krzyknął. Auto jest stare, bo to pierwsza A3, ale z normalnego starego silnika na pompie 1.9, 90 koni, tu jest zrobione 200 koni. Turbina od ARL-a, FMIC Intercooler, program od Łukasza z Autotechniki, poprzerabiany, a jeszcze wtryski od 2,5. I jest ile? 200 koni. Super fajna sprawa. Stary, ale jary. Proszę bardzo, A3, ponieważ wszyscy lubią wagi, tak jak powiedziałem, Audi. A3 drugiej generacji. Ten samochód ogólnie jest nieśmiertelny. Jego zawsze ludzie będą chcieli kupować, bo to jest samochód fajny. Tutaj 2 litry, diesel 150 koni, ale będzie więcej. No i w końcu pierwsze BMW. Pierwsze BMW, słuchajcie, praktycznie całkowicie w serii. Ma tylko od Alpiny delikatny spoilerek, splitterek tutaj na dole. Przy przednim zderzaku samochód 2 litry biturbo, 218 koni, ale może będą plany na coś lepiej. I następne BMW, słuchajcie, z tym samochodem jaja, bo to jest BMW serii 1. Kolega przyjechał, pytam się, ty słuchaj, podobno tutaj w tym samochodzie masz 500 koni. Nie. Mówię, rany boskie, czemu? No przecież mówili mi, że 500 koni. Nie, a ile masz? 480. <laughs> Wydech Remus poprawiony przez Bolki Lolki. Jest się czym ścigać. Tutaj teraz wjeżdża wariat, który jeździł na Instagramie, na relacji, który kręcił bąki, który jest przebrany za świętego Mikołaja. Bardzo fajnie wygląda, zwykły 1.9, 101 koni zrobione na 150. Ale wariat do potęgi. Na Instagramie było dokładnie widać. A ten samochód, który teraz wjeżdża, na 100% będziecie chcieli zobaczyć na pewno cały odcinek o tym samochodzie, ponieważ to jest Seat Leon drugiej generacji z dwulitrowym silnikiem, mocy 300 koni, ale co jest najlepsze, posłuchajcie, co on potrafi zrobić. Poczekajcie chwilę, idę do tyłu, zobaczycie, co tam się z tyłu dzieje. Tylko żebyś mnie nie opalił. Nie! Człowieku! Masakra, ej! Niech już jedzie, niech już masakra. Co tam się stało, rany boskie święte, aż mi czapkę normalnie zrzuciło. Wiecie, że ruszało mi kurtką? To są jakieś grube jaja. Proszę bardzo, Golf R, przygotowany przez Autotechnikę. 340 koni samochód. Całkiem, całkiem naturalny, ale za to bardzo fajny. Jeżeli będziecie chcieli, na pewno będzie cały odcinek o tym samochodzie, bo też, no słuchajcie, no 340 koni. No.
Tamten nas chce zastrzelić. O, to ten taki cichutki. Tamten to wariat straszny. Tutaj przynajmniej normalny, cywilny samochód, którym da się jeździć. O kurde, ty! Tu jesteś taki, rozumiecie, gagatek, ale my go pokażemy w bardziej świetle. Tam psiuna przyjechała z nami. Wiecie, nawet psy się interesują samochodami, nie do wiary. Następne BMW i niestety jakoś BMW tutaj w tym naszym odcinku są jakieś w ogóle niestuningowane, takie bardziej seryjne. Tutaj mamy samochód akurat bardzo ładny. Jeżeli byście chcieli E90, bardzo fajny. Dwulitrówka, 170 koni. Jemu nic nie brakuje, słuchajcie. On nie strzela tak z wydechu. Samochód naprawdę ładny. No teraz, słuchajcie, rany bomba. Honda szybsza niż wygląda jajko. Ja taki samochód miałem, kiedy oni wszyscy jeszcze chodzili do przedszkola. Przyjeżdżałem tutaj do nich, na dyskotekę do Energy 2000, takim właśnie samochodem w kolorze szarym. I pamiętam wtedy 20 lat temu, 20 prawie, przyjeżdżało takie fajne czerwone jajko do Energy 2000, którego praktycznie chyba wszyscy znają, więc możecie w komentarzu napisać, kto to był. A tutaj, słuchajcie, gwóźdź programu od naszych wydechów, czyli Bolki Lolki. Nie zrobił jeszcze wydechu w swoim samochodzie, ale za to ma trójkę 335 i o mocy 326 koni. Coś tam jeszcze pogrzebie, bo ten silnik naprawdę jest fajny, nie trzeba się go bać, a ten został sprawdzony i jest naprawdę wszystko w porządku. Bolki Lolki, nie ma wydechu we własnym samochodzie, to są grube jaja. I w tym momencie wyjechał ostatni samochód, a my jedziemy teraz się pobawić, pościgać na 1/4 mili, policzyć sobie czasy, pomierzyć głośność wydechów, a czy będzie... Ten jest nienormalny, ten żółty Seat jest nienormalny, rozumiecie? Za chwileczkę rozwali całą tą stację. Co wy myślicie o tym samochodzie? Normalny czy lekko? Wiem, że na 100% będziecie chcieli go zobaczyć, więc na pewno go pokażemy. No wariat do potęgi entej, ponieważ on strzela tutaj, a 3 km dalej kury wstają w kurniku, także to są grube jaja. A teraz wiecie co? Oczywiście pytanie, bo tam na początku pokazałeś, że wy przyjechaliście jakimś innym samochodem, więc pokażę wam dzisiaj nasz samochód, którym ja przyjechałem. Ile jest mocy w tym samochodzie? Tyle! Ale przynajmniej jest wygodny, fajny, wydech, jeszcze Bolki Lolki tam nic nie zrobił, ale my jesteśmy już starzy i nam się podobają takie samochody. Z tych wszystkich samochodów, które tu przejechały, już po prostu jak gdyby wyrosłem. Podobają mi się, wszystko jest fajnie, bardzo je do tej pory lubię. A taki samochód to jest po prostu fajny samochód. Mamy trochę słabe światło, ale spróbuję wam powiedzieć, co się w ogóle tutaj wydarza, bo wtedy w tym momencie już siedzimy w normalnym naszym miłym, przyjemnym, cichym samochodzie, który nas tam fajnie wiezie. W tym momencie jedziemy troszeczkę się pościgać. Z samochodów, które tam były, to wam tak troszeczkę wytłumaczę. Najszybszy, bo pewnie wszyscy będą pytać, najszybszy samochód to ta BMW 1. 480 koni i z tego, co nam tutaj wiadomo, jeszcze nikt go tutaj nie porobił na 1/4 i w ogóle na jakiekolwiek przyspieszenia. Następnym samochodem, który naprawdę jest bardzo szybki, bardzo fajny, to jest ta czarna siódemka RK 340 koni. No jak widzieliście, samochód taki niezdradzający, co nie? Duże koło, czarny, normalny, ale naprawdę 340 koni robi grubą robotę. No i największy wariat całego tego naszego tutaj dzisiejszego spotkania, słuchajcie, to są grube <laughs> jaja, to jest ten żółty Leon, bo co on wyrabia? No myślałem, że normalnie mi kurtka spadnie, jak dodawał tego gazu, a Nie no, to jest fajne, to super, bo tego naprawdę nie trzeba używać. Jeżeli nie będzie tak dodawał gazu, no to tam się nic nie dzieje, ale to, co ma tam zrobione te... <laughs> Nie wiem, to, co Łukasz tam zrobił w tym samochodzie, to są jakieś grube jaja. No ogień z tyłu leci na metr za samochodem, a no dźwięk jest taki, że żaden mikrofon nie jest w stanie tego oddać, bo jego to szkoda mierzyć decybelomierzem z tego względu, że tam jest... To nawet nie chodzi o ilość decybeli, tam jest taki podmuch wtedy z tego, co on strzela, że to jest niesamowita historia, bo jak widzieliście na stacji, no ruszało mi kurtką normalnie, ale to się nie da wytrzymać. To, że ja tam tak robiłem z uszami, to nie znaczy, że robiłem, żeby do filmu fajnie było. Po prostu nie da się tego wytrzymać. Jak się, jeżeli nie daj Boże, stoi za nim, jest po prostu koniec. No, najgłośniejszy na pewno samochód tego zlotu. A teraz jedziemy się pobawić, także kurczę, my tu już mamy fajnie, cieplutko, chociaż mało światła i tutaj pewnie bardzo mało widać. Ale jest, kurde, te nasze Gwiezdne Wojny, co tutaj szły w tym samochodzie na początku, to jest fajne kino. Ale to, co oni tam mają w tych wydechach, rany boskie święte, ale fajnie. Ludzie się fajnie bawią i to jest super, tak mi się wydaje. Ja czuję się tutaj z kolegą, my jesteśmy już oczywiście w podeszłym wieku, bo my to bawiliśmy się tak dobrych kilkanaście, kilkadziesiąt lat temu. Oni dopiero zaczynają, także no słuchajcie, a poza tym się odnawiają znajomości po wielu latach, bo na przykład kolega z jedynki okazało się, że jeździł dawniej na motorach. No i tutaj gadka, gadka. Po 20 latach spotkanie i fajna rozmowa. Także słuchajcie, fajni ludzie motoryzacyjni, tuningowi, którzy lubią samochody, są naprawdę fajnie, pozytywnie zakręceni. I nieważne, czy samochód, czy motor, ale naprawdę motoryzacja tak bardzo fajnie łączy, że to jest super. Naprawdę jest super, bo i przyjechały dzisiaj Volkswageny, oczywiście samochody z grupy Waga, czyli Volkswagen, Audi, jest ich tutaj najwięcej, Seat, ale przyjechały też BMW, przyjechała też Honda, szybsza niż wygląda. Honda tam jest chyba 3, tylko nie wszystkie wjechały, także nawet Opel jakiś tam był, także słuchajcie, każdy może porozmawiać. To nie chodzi o to, że musi być do klubu BMW przyjeżdża ktoś od BMW, do klubu Volkswagenu przyjeżdża tylko Volkswagen, nie, mogą przyjechać każdy i każdy dobrze się bawi. Nawet był Peugeot 508 z choinką, no, na dachu. Bo są święta, to jest choinka. Jedziemy się pościgać.
Przyjechaliśmy teraz, zrobiliśmy troszeczkę światła i będziemy mierzyli teraz decybelomierzem głośność wydechów. Słuchajcie, pierwszym samochodem ile?
Autko 95,4, Peugeotik 206.
95,4, ej! Jakim cudem 95,4, zwykła 206. Biały Golfik, 280 koni, wydech bolki, lolki, będzie coś się działo. Prawdopodobnie zobaczymy. Ja tu stanę blisko, ale boję się, że chyba muszę odejść. 118,4. Bębenki mi tu pękną dzisiaj przy tym wszystkim. Honda! Jajko! Ciekawe jak tam głowica. Uwaga, uwaga, dobrze, że jest wiatr, bo przynajmniej będzie ściągało spaliny na prawo. Normalnie jakby gumę spalił, a koła w miejscu stały. 115,4, ale miałem wrażenie, że pali gumę. O kurde, ty! Tego tam na stacji nie było, Volvo! Kwadratowe, od Lecha Wałęsy, proszę. Coś będzie. Nie bój się, on ma zderzak na sprężynach. Polar, co? A powinno być Polestar chyba. Polar to ja mam na sobie. O cholera, myślałem, że też pali gumę, ale to jednak nie. O ludzie, żebym wytrzymał do końca filmu. Tego to z daleka wam pokażę. Ja tu nie staję z tyłu. Kto nie wiem, kto będzie odważny, stanie za tym samochodem. Słyszeliście, co to robiło na stacji? Znaczy ja pójdę przed auto, bo przed autem będzie prawdopodobnie tak samo głośno jak... Wszyscy uciekają, rozumiecie? Wszyscy uciekają. Stańcie daleko, żeby was nie opalił. Nie da się, skala się skończyła. Jego trzeba mierzyć z 4 metrów. Nie da się tego wytrzymać. 124,3, ale mierzony z 3 metrów za samochodem. Diesel, oni się cieszą, że z diesla coś będzie. Mamy naszego dieselka, czyli tutaj się pewnie trochę zadymi.
Ty, no nie przesadzajcie, Honda była lepsza. Pod względem zadymienia oczywiście. I podobno mówią, że diesel dymi. Bo wcale nie dymił jakoś bardzo. Teraz jeszcze chyba BMW Serii 1. To nasze najmocniejsze auto z lotu całego. 480 koni, zobaczymy, co ma w wydychanym powietrzu. Patrzcie, jak oglądają, patrzcie. Jest ciemno, nie widać ich. BMW M140, 480 koni. Patrzcie, ile tu ludzi to ogląda wszystko. Jest ciemno, dobrze, że tego nie... No, tak. Przedmuch taki, że ja tylko czuję, że mi ciepło w rękę. A tak naprawdę najgłośniejszy jest do 2000. Myślę, że jakby się postarać, to i 111 by to kurde Vivaro nam zrobiło. Jeszcze, jeszcze. Proszę bardzo. Całkiem nieźle. I to popatrzcie na zderzak, to jest z gazem. Nie było tak najgorzej. I teraz na sam koniec jeszcze przyjeżdża do nas ta wspaniała żółta Ibiza ze światełkami, która najbardziej wariowała tam na naszym pierwszym miejscu spotkania. Już nam tutaj cofa powoli, proszę bardzo. Kierowca nam się zmienił troszeczkę, mu trzeba go znawigować. Muza w środku jest dobra. Światełka z przodu są jak trzeba. Jest święty Mikołaj, są święta, jest zajebiście. Nie jest wcale tak źle. Kałużę rozdmuchuje. Proszę bardzo. Nie wiem, czy zobaczycie. Widzieliście, co się dzieje? Zabawa. Pełną gębą. Kto wygrał? Żółty Seat, tak? No musiał wygrać, no ale to co tu dużo gadać. Myślę, że mikrofon tego nie zebrał, ale no sami mogliście zobaczyć po infrastrukturze dookoła, że było głośno. Bardzo głośno. Ruszało nam futrami i wszystkim dookoła, także tamten samochód to już ciężka przesada. Może sobie jeździć na jakieś takie grubsze zawody, bo to już jest... Dajcie spokój, to już to sam się stało. No i co? I teraz jedziemy na tak zwane ćwiartki, czyli będziemy się ścigać kto szybszy. My nie bierzemy udziału, bo my mamy bardzo ekskluzywny samochód i on do tego się nie nadaje. Więc jeżeli Ci się podobało, łapeczka w górę, subskrypcję, to jest nasz pierwszy zlot tuningowy, świąteczny zlot tuningowy 2021, a filmy u mnie na kanale wpadają w grudniu codziennie o godzinie 16, także jeżeli jesteś tutaj pierwszy raz, zasubskrybuj kanał, wciśnij dzwoneczek, bo tutaj naprawdę bardzo, ale to bardzo fajnie się dzieje. Tworzymy coraz większą rodzinę, a to nasze spotkanie tutaj dzisiaj jest stricte ilegalowe, ponieważ jeżeli zostaniemy tu jeszcze 5 minut na tej stacji, to na pewno ktoś po nas przyjedzie. Także zmykamy.